Bardziej bezpieczne. I biorąc pod uwagę układy komunikacyjne w Wejherowie, tych rond powstaje coraz więcej. I na pewno poprawia się bezpieczeństwo w Wejherowie. Ale ronda to jest jeszcze jeden element. To jest miejsce, w którym możemy nadawać nazwy. Możemy upamiętnić osoby, wydarzenia, historię, która jest dla nas bardzo ważna. I dzisiaj chcę bardzo podziękować tym osobom, które wystąpiły z pomysłem, żeby właśnie to rondo było poświęcone księdzu Hilaremu. Z tego względu, że jest to postać bardzo istotna, mająca znaczenie na to, co my mówimy dzisiaj, że żyjemy w wolnej Polsce. Więc dziękuję Wam, że pamiętacie o osobach, które były wtedy, w tamtym czasie, odznaczyły się patriotyzmem, odznaczyły się odwagą, a dzisiaj poprzez to rondo i poprzez tą tablicę mogą wszyscy inni o nich pamiętać. Pani starosta zawsze się włącza w te chwile historyczne, więc myślę, że jeszcze doda dwa słowa.
Dziękuję, panie prezydencie. Ja bardzo serdecznie dziękuję pomysłodawcom nazwy tego ronda i Radzie Miasta, że podjęła uchwałę i tak wybitny człowiek jak ksiądz prałat Hilary Jastak jest tutaj upamiętniony na tym rondzie. Bo tak jak powiedział pan prezydent, wielki człowiek, który zawsze dbał i walczył o wolność. Dziś możemy powiedzieć, że zostawił nam to dziedzictwo, abyśmy o tą wolność dalej dbali, abyśmy ją pielęgnowali i abyśmy zawsze pamiętali, że wolność nigdy nie jest dana raz na zawsze. Myślę, że dla nas tutaj, mieszkańców Wejherowa i Kaszubów, ta, ta postać jest znakomicie znana i czerpiemy z jej dorobku, z jej dziedzictwa, ale dla wszystkich, którzy przyjeżdżają i zobaczą, że tu jest ksiądz Hilary Jastak, to może się zastanowią, sięgną, przeczytają, kto to był. I to jest bardzo ważne, aby tych znamienitych Kaszubów upamiętniać nie tylko wśród mieszkańców miasta, ale i wśród gości i przyjezdnych. Bo jeżeli się zainteresują tą piękną historią tego człowieka, to już jest wartość dodana. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję, dziękuję w ogóle za tak piękny i liczny udział wszystkim osobom. Dziękuję pani poseł, panu posłowi, wszystkim i stoczniowcom, i Zrzeszeniu Portowcom, Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskiemu, Solidarności za to, że jesteście tutaj dzisiaj. I dziękuję też wojsku, że tak dzielnie tutaj stoi na tym słońcu. Dziękuję wszystkim pocztom sztandarowym i wszystkim mieszkańcom, którzy tutaj się zgromadzili, bo naprawdę jest to warto, wartość wielka i jest to wielka historyczna chwila. Bardzo serdecznie dziękuję.